Tak pobierają ziółka pszczółki z poidełka. Susza, nie ma wody dookoła, daleko muszą latać. Dlatego takie poidełko dla nich jest atrakcyjne. A dzisiaj było dodane nalewka z nawłoci. W niedzielę dostaną wrotycz, w środę piołun. Część rodzin na ziółkach, część na nozewicie. Jednak ziółka chyba są lepsze. Pszczółkom podaję wrotycz i nawłoć, napar z nawłoci, z tego względu, że tu nie mają dostępu do tego. Pszczółki, które były wywiezione i poławiałem pyłek, że miały nawłoć, pyłek nawłociowy, wrotyczowy i tam piołun i inne zioła. Absolutnie im to nie jest potrzebne, bo przyniosą sobie w pyłku. Jak widać, te bardzo, bardzo tego potrzebowały. Mówię, było porażenie warrozą straszne. I to, żeby im się odbudowały te jelita. Pobierają bardzo chętnie ziółka z wodą. One już są przyzwyczajone do tego poidełka. Jak woda jest sama bez ziółek, to jest bardzo dużo mniejszy ruch. Ziółka to naprawdę lubią. Pozdrawiam serdecznie.